Hej kochani, tutaj Ania z Jungle Boogie. Dzisiaj chciałam opowiedzieć Wam o pielęgnacji zamiokulkasa. Zamiokulkas jest bardzo popularną rośliną doniczkową, obecną często w naszych domach, ale też w marketach, centrach handlowych, w restauracjach, dlatego że jest zupełnie niewymagający w uprawie i dobrze sobie radzi w niekorzystnych dla wielu roślin warunkach. Ale nie wszyscy dokładnie wiedzą, jak o niego dbać, tak żeby ta uprawa jest bardzo prosta, ale jednak parę rzeczy należałoby wiedzieć, żeby się cieszyć wielkim, pięknym i niezgniłym zamiokulkasem. Ale od początku. Zamiokulkas pochodzi z rodziny obrazkowatych, czyli jest spokrewniony, słuchajcie, z wszystkimi monsterami i innymi tropikalnymi naszymi roślinami. Natomiast występuje głównie we wschodniej Afryce i to zarówno w strefach takiej zadrzewionej sawanny, jak i w takim bardzo dolnym poszyciu lasów tropikalnych. I jak zapewne to widzicie, jest to sukulent, czyli ma bardzo dużą zdolność gromadzenia wody, zarówno w grubych, mięsistych łodygach, jak i w grubaśnych liściach. I to jest największy indykator tego, w jaki sposób powinniśmy go podlewać. Więc na pewno już się domyśliliście, że podlewanie zamiokulkasa jest bardzo, bardzo, bardzo oszczędne. To jest roślina, która wytwarza podziemne kłącza, takie trochę przypominające bulwy i one mają bardzo dużą tendencję do gnicia. Więc podłoże musi być przepuszczalne z dużą domieszką może piasku, żwirku, perlitu, wermikulitu, tak żeby woda nie utrzymywała się, nie zalegała długo w obrębie właśnie korzeni i tych kłączy, a podlewanie musi być naprawdę sporadyczne. Ona potrafi wytrzymać cztery miesiące bez wody, bo właśnie wodę ma zmagazynowaną zarówno w, zarówno w, właśnie w tych kłączach podziemnych, jak i w łodydze i liściach. Także naprawdę podlewacie ją bardzo, bardzo, bardzo rzadko i też no ważne jest właśnie, żeby to podłoże było odpowiednie. Możecie śmiało sobie wziąć gotowe podłoże z Jungle Boogie do kaktusów i sukulentów, a jeżeli kupujecie takie marketowe, to jeszcze je rozluźnijcie wermikulitem czy piaskiem. Jeżeli chodzi o stanowisko, to jest roślina, która poradzi sobie naprawdę w wielu miejscach. Może takie bardzo pełne słońce czasem poparzyć jej liście, więc jeżeli to jest okno południowe z bardzo silną ekspozycją słoneczną, to dobrze byłoby ją troszeczkę cofnąć.
Ale generalnie na takim jasnym, słonecznym stanowisku jak najbardziej sobie poradzi. Poradzi sobie w miejscu o takim rozproszonym świetle, poradzi sobie w półcieniu i poradzi sobie też w głębokim cieniu. Jest to roślina, która jest bardzo tolerancyjna i wybacza niedobór światła, dlatego też właśnie widzicie ją często nawet w toaletach w centrum handlowym, czy, czy właśnie gdzieś tam między alejkami, bo ona stosunkowo dobrze poradzi sobie w takich naprawdę bardzo ciemnych miejscach. Pamiętajcie oczywiście, że żadna roślina nie poradzi sobie w całkowitej ciemności bez dostępu światła w ogóle słonecznego, dlatego że światło jest niezbędne do przebiegania procesu fotosyntezy, która warunkuje życie rośliny. Ale faktycznie ta roślina sobie poradzi w takich warunkach, gdzie tego światła jest niewiele. Oczywiście najlepiej będzie rosła, jeżeli światła dostanie więcej, więc jeżeli zależy Wam na takim, to jakby pomyślcie sobie, czego oczekujecie od tej rośliny. Jeżeli szukacie rośliny, która da radę w ciemnym kącie, gdzie nic innego sobie nie poradzi, no to jak najbardziej. Wtedy podlewacie jeszcze, jeszcze, jeszcze mniej i nawozicie jeszcze mniej i godzicie się z tym, że roślina po prostu będzie rosnąć dość wolno. Natomiast jeżeli chcecie mieć gigantycznego zamiokulkasa, który naprawdę wybija nową łodygę co chwilę i osiąga duże rozmiary, no to zapewnijcie zdecydowanie jaśniejsze stanowisko i wtedy podlewacie też odrobinę częściej i też dajecie więcej nawozu. Także to sobie sami odpowiedzcie na, odpowiedzcie na to pytanie, czego oczekujecie. Jeżeli chodzi um, o rozmnażanie, to zamiokulkas jest jedyną rośliną właśnie z tej rodziny obrazkowatych, którą można ukorzenić z sadzonek liściowych. Czyli e, odwieczny spór, czy da się ukorzenić zamiokulkas z liścia, należałoby rozstrzygnąć, że tak, da się. E, Więc możecie śmiało z tych sadzonek liściowych sobie roślinę rozmnożyć. E, Innym sposobem rozmnażania jest po prostu podział, tak? Czyli jak macie taką rozrośniętą kępę, możecie podzielić te właśnie kłącza i, i rozsadzić do osobnych doniczek. Jeżeli chodzi o choroby i problemy, czymś, co najczęściej dotyka zamiokulkasa, jest właśnie przelanie, czyli na to uważajcie. To właściwie jest tak naprawdę jedyny sposób, w jaki możecie tą roślinę zabić. Jeżeli zobaczycie, że liście się robią żółte, odpadają i cała łodygi robią się miękkie, jeżeli wyjmiecie roślinę i zobaczycie, że właśnie te bulwy, kłącza i, i korzenie są śliskie, takie miękkie, nieprzyjemne w dotyku, no to znaczy, że roślina jest przelana. Wtedy dobrze jest maksymalnie oczyścić roślinę, pousuwać ostrym nożem te wszystkie e, zgniłe części i spróbować na nowo jeszcze raz, e, właśnie zachowując większy umiar i wstrzemięźliwość w podlewaniu. Czasami bywa atakowana przez wełnowce, jak wszystkie rośliny sukulentne o grubych liściach, ale generalnie jest bardzo um, zdrową rośliną, zupełnie niepodatną na wszelkie ataki, stąd też właśnie tak często jest uprawiana. Jeżeli chodzi o bezpieczność dla, dla dzieci, dla zwierząt, to musicie tutaj uważać, bo No niestety może powodować silne podrażenia jamy ustnej i gardła, więc na to trzeba uważać. Z ciekawostek to w Afryce jest stosowana przy leczeniach bólu ucha, jakiś tam wyciąg z tej rośliny. No i generalnie ciekawe jest też to, że, że posiada takie właśnie fajne wzorki na łodygach, ciemne plamy. Czasami się one Was niepokoją, bo się boicie, że to jest jakaś choroba, ale to jest jej takie naturalne, rzekłabym, afrykańskie ubarwienie. I ona jest dostępna w handlu stosunkowo naprawdę od niedawna, co mnie zaskoczyło, przyznam, że naprawdę została do, do, do obrotu roślinnego wprowadzona przez firmy holenderskie w latach dziewięćdziesiątych. Więc naprawdę jest to roślina, która jest z nami od niedawna, ale bardzo Wam ją serdecznie polecam właśnie, albo jeżeli zaczynacie dopiero przygodę z roślinami i nie do końca sobie umiecie z nimi poradzić, bo to jest roślina łatwa, która wybacza. Polecam ją też w sytuacjach, no czasem życie wasze różnie wygląda, jeżeli macie dużo wyjazdów, właśnie dużo was nie ma w domu, gdzieś tam wyjeżdżacie nawet na parę tygodni, to też jest roślina, która sobie nie będzie za wami tak bardzo tęsknić i, i zastaniecie ją z powrotem żywą, jak wrócicie. Więc to jest też dla takich właśnie osób, które nie mają czasu albo dużo wyjeżdżają, dobra roślina. No czy właśnie do biura, gdzie raz, że jest trochę ciemniej, a dwa, że no nie ma do końca czasu i osoby, która non-stop by tutaj wokół tej rośliny chodziła. Także na takie przypadki ona się bardzo dobrze sprawdzi. Oczywiście polecam ją Wam też, jeżeli kochacie rośliny i poświęcacie im dużo czasu, no bo to jest po prostu ładna i ozdobna roślina. To jest akurat odmiana Zenzi, moja ulubiona, ze względu właśnie na to, że, że jej te łodygi są takie bardzo grube, mięsiste. Liście są gęsto ułożone i są bardzo ciemne, grube i, i gęsto ułożone i pięknie błyszczą. E, oczywiście tych odmian jest więcej. Taką odmianą klasyczną, e, najbardziej, e, najtańszą, najczęściej spotykaną wszędzie jest zamiokulkas zamifolia. Tutaj widzicie, że te liście są zdecydowanie cieńsze, łodygi też są cieńsze, liście są trochę jaśniejsze, ale to jest oczywiście no, ten sam, ten sam gatunek, inna odmiana. Ona też potrafi naprawdę bardzo szybko rosnąć. I jeszcze są takie, jest piękna, nie mamy niestety w tej chwili, bo jest dosyć trudno dostępna i nie, nie przez cały rok można <laughs> upolować, ale jest przepiękna odmiana Raven, której liście są prawie całkowicie czarne i to też wygląda bardzo pięknie. Oraz odmiana Zamikro, która ma listki jeszcze cieńsze i jeszcze gęściej ułożone.
E, jeszcze pamiętajcie o tym, tutaj w przypadku zamiokulkasa dość ważna jest temperatura. E, on lubi takie naprawdę wysokie temperatury, najlepiej w nich rośnie, rzędu tam pod trzydzieści stopni. Oczywiście, wie-, więc można by go wystawić śmiało w lecie na dwór, na jakiś taras, tak, czy, czy na balkon. E, natomiast oczywiście w takiej temperaturze pokojowej też będzie rósł bardzo dobrze. Natomiast uważajcie od, w drugą stronę, uważajcie na chłody, bo to jest roślina, która, y, jeżeli w, em, temperatura spadnie poniżej osiemnastu stopni, to wchodzi w stan spoczynku. Ona nie umrze, ale zrzuci wszystkie liście, e, i będzie to traktowała, że no przyszedł, y, przyszła pora sucha, tak? <laughs> E, czas się udać na spoczynek, e, i po prostu liście zrzuci. Więc jeżeli tego nie chcecie, no to musicie dbać o to, by nie stała w miejscu, gdzie temperatura spada poniżej osiemnastu stopni. E, oczywiście będzie wdzięczna jak wszystkie tropikalne za wyższą wilgotność powietrza, ale tutaj w jej przypadku naprawdę nie jest to konieczne. E, doskonale sobie bez tego poradzi. E, bardzo w tym przypadku Wam polecam serdecznie przemywać jej liście roztworem, e, olejku Neem. Tam się daje jedną łyżeczkę olejku, e, kapeczkę płynu do naczyń i litr wody i takim roztworem, jakąś miękką gąbeczką czy ściereczką przemywacie liście, one wtedy przepięknie błyszczą. E, no i co? I myślę, mam nadzieję, że Was zachęciłam, ale też przybliżyłam tą uprawę, bo roślina jest bardzo popularna, a wiem, że nie zawsze jednak wszyscy wiedzą, jak się z nią obchodzić. E, właściwie najgorsze, co możecie zrobić, to zostawić ją w tym podłożu, w którym do Was przyjdzie. Ona w takim no, mocno, e, bazującym na włóknie kokosowym podłożu produkcyjnym po prostu naprawdę jest duża szansa, że zgnije, nawet jeżeli będziecie podawać ją oszczędnie, bo nawet niewielką ilość wody to włókno kokosowe będzie długo magazynować, długo trzymać i ono długo będzie w obrębie korzeni i może to doprowadzić do ich gnicia, więc postarajcie się jak najszybciej zamiokulkasy przesadzić, jak je otrzymacie. E, no i naprawdę podlewajcie je bardzo, bardzo rzadko, najrzadziej ze wszystkich swoich roślin. Myślę, że spokojnie tutaj wystarczy raz w miesiącu pół szklanki wody, e, bo ta ilość, którą wlewacie, też jest ważna, bo miałam znajomą, która owszem podlewała raz w miesiącu, ale wlewając całą butelkę wody. E, I w dodatku jeszcze była doniczka bez odpływu, więc on przez cały, no tak podlewała raz w miesiącu, ale on przez cały miesiąc stał po prostu w wodzie, e, prawie jak, e, jak jakiś, e, bambus, tak, e, czy ryż. E, no i niestety zgnił, tak, więc, e, uważajcie na to, e, to podlewanie raz w miesiącu, ale pół szklanki wody wystarczy. Najlepiej zawsze równomiernie po całej powierzchni i to, co by ewentualnie wyleciało dołem, to natychmiast odlać, żeby nie stał w, w takiej właśnie w-, wodzie.
No i, i polecam, jeżeli jeszcze nie macie zamiokulkasa albo nie macie zamiokulkasa Zenzi, który jest naprawdę piękny, no to warto, bo myślę, że Wam się odwdzięczą te rośliny. One też potrafią bardzo ładnie i szybko urosnąć. E, więc to jest taka roślina, która, jeżeli chcecie taką nawet do metra roślinę dość dużą, która nie będzie kosztować Was za wiele, to, to jest dobry typ.